Kiedy zobaczyłam, że Charlotte Kalla, Marianna Longa i w ogóle reszta dziewczyn zostaje z tyłu, w pewnym momencie nawet Therese Johaug zostawała z tyłu, wtedy pomyślałam sobie, że mam już w nosie taktyki norweskiej i że ja walczę o swoje medale, o to, co ja mam zrobić i dlatego poszłam do przodu jak najbardziej. Marit się w tym momencie za mną wiozła, Johaug się w tym momencie za mną wiozła. Nie chciały mi pomóc, mimo że pokazywałam im parę razy, żeby może któraś mnie zmieniła. Dopiero na samej górze stanęłam, po prostu stanęłam jak słupek. <laughs> I wtedy zmieniły mnie przed zjazdem. A później zaczęła się łyżwa. Wszystko fajnie poszło, naprawdę. No, troszeczkę może przeszarżowałam na klasyku, ale musiałam to zrobić, jeżeli chciałam tutaj mieć medal. I później poszła łyżwa, dziewczyny współpracowały bardzo mocno ze sobą na ostatnim długim zjeździe. A Johaug poszła pierwsza, ja poszłam trzecia. Johaug puściła Marit, mnie już nie tyle, że nie chciała puścić, ile w ogóle nie chciała mnie zobaczyć przed sobą i robiła różne dziwne zygzaki. No i tak Marit otrzymała parę sekund w promocji, a już na takim zmęczeniu parę sekund nie odrobisz, także tak mniej więcej to wyglądało z mojej perspektywy. Ciężki bieg naprawdę, ale trzeba się było spodziewać, że na Mistrzostwa Świata bywają tylko ciężkie biegi i trzeba było dać siebie od początku jak najwięcej. A bardzo fajnie, że starczyło na finisz. Moje pierwsze srebro na Mistrzostwach Świata. Startuję tak, jak chciałam startować. Naprawdę cieszę się.
To świetny wynik.
Piękny wynik, naprawdę. Trzecia impreza pod rząd, a ja zdobywam medal. Liberec, Igrzyska Olimpijskie, teraz Mistrzostwa Świata. Pierwszy raz jestem w ogóle na podium w Oslo, bo nigdy wcześniej mi się to nie zdarzyło na Pucharach Świata. Więc znowu kolejne miejsce, że tak powiem, odczarowałam w tym sezonie, co ważne. Wiem, że pewnych rzeczy nie przeskoczę, już wam to dawno powiedziałam. Oczywiście będę się starać, ile mogę, żeby przeskoczyć, ale pewnych rzeczy nie przeskoczę i dlatego ja wcale nie mówiłam, popatrzcie, jak Kalla dobrze dzisiaj pobiegła. Gdybym ja nie pobiegła piątki szybko, to ona by z nami biegła i już by mogło być pozamiatane. Także strasznie się cieszę z tego wyniku, a to, że dlaczego <laughs> ma być wszystko pięknie, jeżeli Norwegom można powiedzieć, że wcale nie są tacy wspaniali, prawda? Nie było żadnych problemów z taktyką, proszę pana. Zawsze mamy parę różnych wersji do wyboru, a tak naprawdę czasem w czasie biegu, zazwyczaj w czasie biegu sama wybieram to, co jest najważniejsze, bo przecież kto wymyśli, kto będzie jak biegnął, jak będą pracować narty, więc te wszystkie jakieś tam mówienia przed startem to są tylko jakby takie wskazówki, których ja później mogę pilnować lub nie mogę pilnować, a czasem zazwyczaj zmieniam o 180%, bo tak wynika z biegu. Wszyscy są bardzo mocno zmobilizowani na te mistrzostwa. I tak naprawdę te dziewczyny do tej pory w tym sezonie miały dwa przekleństwa. Jedno to Marit Bjorgen, a drugie to Justyna Kowalczyk i tak samo jak ja. I tak, to dokładnie tak jak ja mam to przekleństwo, którym nie mogę się tak naprawdę...
Ty masz jedno.
Znaczy przekleństwo oczywiście to jest w wielkim cudzysłowie, żeby państwo tego znowu nie wzięli jakoś Justyna Kowalczyk coś tam, coś tam, bluźni. Chodzi o to, że tak jak ja nie mogę sobie poradzić z jedną osobą, tak ze mną też sobie nie mogą poradzić i to kiedyś taka kolej rzeczy się zmieni i dlatego mam nadzieję, że nie zmieni się za 2 dni. <laughs>